Siemano, witam Was ponownie z naszego cudownego warsztatu, z jakże naszą cudowną M R-ką, która jak widać w tle troszkę się zmieniła. Nie widzieliście tego wszystkiego, co po drodze się działo. Spędzaliśmy tu w zasadzie co drugi wieczór. Nie chcieliśmy Was zanudzać modą na sukces M R-kową. Nie nagrywaliśmy tego wszystkiego, bo jakieś takie prace serwisowe to nic ciekawego. No to dzisiaj postaram się Wam pokazać, co zostało zrobione. Powiem, co jeszcze mamy do roboty i co może udać się się zrobić, ponieważ jest ambitny plan zabrać ją do domu, ponieważ jutro o dziewiątej rano lecimy na strojenie. To, co widać na pierwszy rzut oka, to odebraliśmy przednie błotniki od lakiernika. Wyglądają cudownie w przeciwieństwie do reszty samochodu. No ale trudno, nad tym się popracuje. Złożyliśmy cały przód, spasowaliśmy go i o dziwo spasowany jest całkiem ładnie, nie ma dramatu, jak na trzydziestoparoletni wóz jest super. Założyliśmy tablicę, poskładaliśmy światła, halogeny. Zasadniczo to już wszystko jest tak, trzyma się kupy. Oczywiście będziemy to pewnie wszystko rozbierać, bo znając życie za dwa tygodnie stwierdzimy, że chcemy polakierować ten przód cały. No ale póki co cieszy oko, że samochód wygląda jak samochód, a nie jak wrak. Polutowaliśmy, ponaprawialiśmy wiązki, działają kierunki postojowe, lampy, boczne kierunki, których w J D M-ie nie było. Tego typu rzeczy. No widać, że już założyliśmy docelowe koło. A, no kolejna ogromna zmiana. No to pach. Mamy poliftowe lampy z tyłu. To, co jeszcze dzisiaj bardzo chcemy zrobić, to ja chcę zrobić, bo nie wiadomo, czy Anna da radę dojechać dzisiaj, to jest ustawić zbieżność, ponieważ po glebie i kamberze jest samochód mocno rozbieżny i szkoda mi nowych opon trochę na takie jeżdżenie. No a do tego musimy wymienić drążki, końcówki, yy, ponieważ są zapieczone, prawdopodobnie powybijane. No i to jest plan na dzisiaj, czyli zrobić yy, szpilki, zrobić końcówki i drążki i zabrać samochód, wypakować, bo on jest każdy bagażnik jest zapchany gratami, narzędziami, poskładać względnie wnętrze, wypakować to wszystko gdzieś do B M-ki albo gdziekolwiek w domu, żeby ona była w miarę pusta, jezdna. No i zobaczyć, no trzymajcie kciuki, jutro o dziewiątej rano wpadamy do Toma Racing klasycznie na dwa samochody, na korekty programu S dwa tysiące mm, po wywaleniu kata oraz na remap tego, ponieważ jest dramat. Ach, to co jeszcze po drodze zrobiliśmy. No to oczywiście płyny, to co widzieliście, świece i tak dalej, jakiś taki ogółem serwis. Trzymajcie kciuki, ja się zabieram za robotę, postaram się coś ponagrywać po drodze, ale y, jak sobie pewnie zdajecie sprawę, to ciężko jest to robić i nagrywać, nawet w dwie osoby jak się grzebie przy samochodzie, a w jedną tym bardziej. Zwłaszcza, że oczywiście nie wziąłem statywu. Także do zobaczenia za jakiś czas. Dobra, szybki update.
Drążki i końcówki z obu stron wymienione. Troszkę zwaliłem z osłonami gumowymi, troszkę za duże, za bardzo je podciąłem, za dużo otworu, a nie powinny spadać. Wziąłem się już na szybko, rozebrałem. Zdjąłem zaciski, zdjąłem tarczę, wybiłem już szpilki z jednej strony. Módlmy się, żeby nowe pasowały, także działam dalej. Niespodzianka. Wow, jaki kinowy luk pod światło masz.
Pomocnik dotarł.
Pomocnik dotarł. E,
Po drodze.
a po drodze się wydarzyło dużo. Zmieniliśmy już, uu, widać, dużo szpilki. Zmieniliśmy szpilki, wszystko jest poskręcane. Stawiamy samochód na kółka i zobaczymy, co się dzieje z geometrią. Jeżeli nie trzeba jej poprawić zbieżności, to dokręcamy kontry i wyjeżdżamy. Mission completed.
Myszą?
Mission. Zabieramy ją. Eee, nawet ją w miarę wysprzątaliśmy, żebym nie jechał magazynem na kółkach. dwudziesta czwarta, więc jak zwykle szybko poszło. Mhm.
Chwilowo najbrzydszy samochód stanie na miejscu najładniejszego samochodu z naszego garażu.
Tak, żółta jest w serwisie Toyoty, więc akurat ją podmienimy dzisiaj. Jutro nastrojenie, więc nie żegnamy się.
Sąsiad z kapiącego Leona olejem poczuje się trochę lepiej.
<laughs> Więc nie żegnamy się, bo się zobaczymy w tym samym odcinku już jutro u Bartka, miejmy nadzieję. Uciekamy, co?
A jeszcze będzie gościu Bartka drugi.
Chyba ci. A, coś tam będzie.
Może dłubnie.
No, dobra, pomachaj na przejście. No i dotarliśmy na czas. Ameryka po drodze trochę kapryśna, bo przycierają nam jednak koła, przestało działać radio i klasyczek, a w tle pierwsza w kolejce S K. Chcemy zrobić małą korektę w Soniku, bo to szybsza akcja będzie i potem bierzemy się za M R, także no, oby się wszystko wróciło na koła. Będę relacjonował. No dobra, sześć godzin później. Zapraszam. Kompresor stwierdził, że opuści miejsce i zechce się odkręcić. Na szczęście w porę zauważone. S K zostaje na tydzień.
To by było tyle ze strojenia. No, to skoro Sonic zostaje, to wzięliśmy się za M R. O dziwo połączenie z Mega Squirtem poszło dużo szybciej niż z A M-em. <clears throat> Udało się już podpiąć pod kompa. Teraz tam przeglądamy wężyki od podciśnień i tak dalej, bo tam jest troszkę poparciałych przewodów. Chcemy od razu to powymieniać, żeby nie było zamku na hamowni. No i zaraz się pewnie weźmiemy za M R-kę, ale cóż, mam dziwne przeczucie, że też wrócę taryfą do domu. Dobra, póki co dwieście czterdzieści koni, trzysta dwadzieścia niuta. Liczyłem na troszkę więcej, ale to jak ten samochód brzmi z zewnątrz, jakie sadzi bąki, mega, coś niesamowitego. Strasznie mi się podoba, to jestem zaskoczony, także miejmy nadzieję, że Bartek tego nie zepsuje, nie zdejmie paliwa za dużo. Musimy jeszcze chyba przestawić odcinek, bo brzmi dramatycznie. No i stroimy dalej. No dobra, wracamy tym razem z tarczą, nie na tarczy. Chyba działa. Działa? Działa. Działa. Wyszło dwieście sześćdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niuta około. Przy siedemdziesięciu pięciu stopniach w dolocie pod odciną. Niestety M R K nie lubi hamowni, no bo cooler ma z tyłu, wlot z boku, więc ciężko było ją wychłodzić. Nie chcieliśmy już jej męczyć za bardzo, żeby jej nie ugotować. Dmucha około jednego bara, więc jak seryjny motor to jest tak akurat na M R. Przypuszczam, że na drodze jak będzie schłodzona, to zrobi z dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt koni. W zupełności to wystarczy, to jest taki limit seryjnych tłoków. Zajebiście. Teraz wracamy do domu i, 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 i jutro odpoczynek, pewnie skoczymy na spota jakiegoś. A w niedzielę znowu na podnośnik i postaramy się troszkę poprawić jeszcze rzeczy i poskładać do końca wnętrze. Może troszkę odchamić, umyć. Także super, że się udało. Jestem mega zadowolony. Widzieliście, pluje ogniem, hałasuje, fajnie się zbiera, fajnie wstaje ta seryjna sprężarka. Ja jestem zadowolony, ale troszkę mniej niestety, no ale dobrze to się stało tutaj na hamowni, a nie w drodze na przykład na spota, bo jakby ten kompresor, jakby te śrubki poleciały w te paski, albo ten kompresor odpadł podczas jazdy w esce, to byłby straszny Saigon, także fart, że się udało to zauważyć tutaj tuż po pomiarach. Tyle, no, jestem mega ciekaw, jak, jakie będą wrażenia z jazdy, pewnie jakieś podsumowanko wam jeszcze nagramy później, także wsiadam, wsiadam w wóz i wracam do domu po całym dniu w spalinach i w gorąco na hamowni, bo już troszkę czuję się jak przyćpany, szczerze mówiąc, także do zobaczenia później. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w programie Twoja felga na podnośniku wygląda znajomo.
Brzmi znajomo.
Po raz trzydziesty ósmy zdejmujemy to koło w przeciągu dwóch tygodni, bo kurwa na podnośniku nie ociera.
Brzmi też. Bo?
Jak się jedzie, to trze felga o amor tak, jak wyobraź sobie najgorszy dźwięk widelca skrobiącego tablicę do pisania, taką kredową. No to mniej więcej tak to brzmi razy dziesięć.
Albo po talerzu.
E, więc zdejmujemy koła, rozwiercamy fasolki w amorze, próbujemy to uratować, a potem zajmiemy się czymś fajnym i przyjemnym, żeby ten samochód zaczął w końcu wyglądać. Także do roboty.
Pit stop! Proszę bardzo, żeby nic nie uszkodzić, już i tak wygląda dookoła słabo. Fantastycznym szur, szur, szur.
Spieszę z rozwiązaniem naszej zagadki. Połączcie kropki. Rand felgi. Sprężyna. Tu są dwie śruby w zwrotnicy. To jest bardzo częsty drut mod w emerkach. Nie wiem, czy to będzie widać, ciężko. Tą śrubę się zostawia. I tu w amortyzatorze powiększa się ten otwór, żeby była fasolka. I zależnie od tego, czy ktoś chce większy kamber, no to się rozwierca w tę stronę i zwrotnicę jeszcze pochyla. O, ciepłe. A w naszym przypadku trzeba zmniejszyć kamber i odsunąć koło raptem pewnie z dwa milimetry od yy, amora. Więc trzeba zrobić tu fasolkę, żeby zwrotnica sobie odeszła minimalnie od amortyzatora. I to powinno rozwiązać problem. Ciekawe jest to, że z tamtej strony nie szura. Moim zdaniem wynika to z tego, że z tamtej strony sprężyna jest tak i problemu nie ma. Natomiast nie ma żadnej gwarancji, że ta sprężyna podczas jazdy się nie obróci.
I jak? Super. Duch mówi, jedziesz z tym. Co robisz?
Tadam! Pyk. Ależ to będzie ładnie. Autoreklama. Możemy wam takie coś do emerki wydrukować. Nie tylko do emerki. Ale do emerki mamy już projekt. Mały update. Więc tak. W teorii mamy to wstępnie zamontowane, ale okazało się, że w kilku miejscach te zegary prężą od, od wewnątrz, więc trzeba będzie trochę przerobić jednak tę płytkę naszą, żeby te zegary minimalnie do siebie zbliżyć i przesunąć tam uchwyty wewnętrzne. Natomiast to oczywiście, żeby nie było zbyt pięknie, to zegar ciśnienia oleju przestał działać. Więc trzeba będzie pochylić się jeszcze raz nad wiązką któregoś razu, ale już nie mam dzisiaj siły na te kabelki. Natomiast tak yy, ogólnie jak się to ładnie wszystko powciska na siłę, dopasuje, to wygląda to całkiem ładnie, schludnie.
Złożyliśmy tunel środkowy. No i w sumie tam jakieś parę pierdół ogarnęliśmy. Najważniejsze to tarcie felg, amor. I chyba w końcu się wezmę za pierwsze jej mycie w ogóle ever w naszych rękach. Nie wiem, czy zdążymy ją przepolerować jeszcze dzisiaj, no bo już jest troszkę późno. Zleciał ten czas, ale zobaczymy, może się uda, że bierzemy się za rzeczy miłe i przyjemne. Jeszcze z takich mega istotnych rzeczy to musimy się pozbyć tego paskudztwa stąd, bo to nam odbiera całą radość z jazdy. Na szczęście mamy już coś na podmiankę.
Jest to update. Jest to update pana Gburka. Pan Gburek jest zły, bo płytka nie pasuje.
Płytka nie pasuje, zegary nie działają, ale sobie zrobiłem dobrze kierownicę właśnie. To będzie jeszcze tak, o. Będzie ślicznie. Nareszcie nie odruchu wyjątnego jadę z tym samochodem. Jadę zobaczyć, czy prosto ustawiona.
No to elo. Bądź zadowolony przez chwilę. Proszę. Dziękuję.
Miałem takie stężenie, że na numer zero spuści nawet. Dobra, kończymy ten bajzel. Kolejny odcinek Mody na sukces z Emerką. Miał być ostatni, wyszło jak zawsze, więc pewnie będzie jeszcze pięć kolejnych.
Nie udało się zrobić polerki. Udało się zrobić dużo fajnych rzeczy we wnętrzu, pomontować, zrobić ładnie, aczkolwiek...
Względnie ładnie i tak to będziemy zaraz rozbierać. Ale chociaż przez chwilę pocieszę oko i przynajmniej w, w końcu pierwszy raz umyliśmy ten samochód tak ręcznie, ładnie. I zobaczyliśmy, jak bardzo jesteśmy w dupie z lakierem. Także tym pozytywnym akcentem życzymy dobrej nocy albo dobrego dnia.
I ładne pożegnanie na koniec.
Hmm.